Siemaneczko, cześć, z tej strony Gorgo, a dzisiaj będę się uczył fakie 360. Prośba taka, żebyście obejrzeli do końca ten filmik, ponieważ będziemy tworzyć coraz więcej materiałów i będą vlogi mega często. Ale musicie mi przy tym pomóc i musicie być bardziej aktywni. Lecimy. Po około 20 minutach zrobiłem swoją pierwszą w życiu fakie 360 frontside. Możecie zobaczyć teraz tutaj, o! Ale dzisiaj potrenujemy bardziej, żeby to nie było raz w życiu, a było po prostu więcej. Dodatkowo oczywiście będę Wam mówił, co mi pomogło, z czym miałem problemy i tak dalej. Także to będzie taki fajny filmik, w którym ja się uczę jakiegoś trika, a przy okazji Wy się możecie później też nauczyć, patrząc na te błędy, które ja popełniałem. Tak więc uważam, że bierzemy się do roboty, uczę się i zobaczymy, jak wyjdzie. Podsumowanko oczywiście później. Czas powoli chyba na nowe buty, nie? Czym się teraz powalił. No parę razy już tak prawie, prawie było, ale jeszcze to nie jest to oczywiście. A będziemy próbować dalej. No trik nie jest prosty. Ostatnio się udało raz. Największy problem, jaki mam, to chyba dokończyć ten obrót, bo kręcę powiedzmy około 240 stopni i nagle jest koniec. Bo właśnie jeżeli chodzi o odpychanie się, żeby wiecie, jechać na fejki, odpychać się na switchu i tak dalej, to żaden problem, nie? Także to już jest na luzie. No i 240. <laughs> Chyba wiem jeszcze. Jeszcze muszę się bardziej muszę zrobić ten zamach, wiecie co chodzi? Bom! Bardziej się zamachnąć. O właśnie na takie rzeczy musicie uważać, żeby sobie nie wjechać nosem albo tailem w kostkę. Naprawdę boli. Jak chodzi znowu o ułożenie nóg, to na chwilę obecną układam się mniej więcej w ten sposób i próbuję, oczywiście jadąc tam na fejki, próbuję zakręcić się 360, tylko że jeszcze nie wychodzi. Raczej toe drag, ale już jest coś. Już jest coś. Będzie przeszkadzał? Nie, nie. Dziękuję. <laughs> Ogólnie pierwsza osoba, która się zapytała, czy będzie przeszkadzać, bardzo miło. Wiadomo, że to jest parking i tu parkują <laughs> samochody, ale bardzo miło ze strony tego pana, że się zapytał, czy będzie mi przeszkadzać. Ja powiedziałem, że nie. Już mieliśmy jedną udaną próbę z toe dragiem, prawdopodobnie, bo nie sprawdzałem powtórek, ale chcę zrobić więcej i jeszcze lepiej.
No był już teraz lepszy na pewno. Można powiedzieć, że lekki tik-tak czy coś. Na razie nie patrzę na powtórki, bo szkoda czasu. Mega szybko robi się ciemno, więc dalej trenujemy i jedziemy z tematem. Trzymajcie kciuki i piszcie w komentarzach, czego wy się teraz uczycie i czy umiecie 360 frontside, backside, obojętnie, jakąkolwiek. Żelazna zasada, że każdy trening to zawsze jest jakiś trening i lepiej zrobić jakikolwiek niż żaden. Dlatego ta seria będzie polegać na tym, że będę się uczył różnych trików, żeby chociaż je zaliczyć parę razy, chociaż zaliczyć je raz, a później wiadomo, że w trakcie następnych vlogów będę je próbował znowu powtarzać, nie? Także bierzemy się do roboty. O, coś mi przyhamowało. Poczułem się trochę jak kłoda opadająca, <laughs> ale dobra, jedziemy dalej. Dobra, wyczaiłem chyba coś ważnego. Muszę dawać pełną nogę bardziej. Jak daję pełną nogę z tyłu, to o wiele lepiej wychodzi. Oh yeah. Udało się, jestem mega zajarany. Ten na pewno już był fajny, mam nadzieję. Spróbuję jeszcze parę razy. Dużo mi pomogło. Przednia noga lekko wychodzi, pod lekkim kątem, coś takiego. Tylną nogę na początku miałem tak i mi co chwilę spadało i mi gdzieś zrzucało. Teraz daję pełną nogę i rzeczywiście wychodzi mi to lepiej. Czy u Was tak będzie, to nie wiem, ponieważ to nie jest poradnik, tylko vlog, jak się uczę robić triczki. W ogóle postawiłem kamerę na samochodzie. Oczywiście na swoim samochodzie, żeby nie było. Tutaj muszę zrobić 360 jeszcze. To będzie ostatnia 360 w tym odcinku. Ostatnia pod kątem udanej, więc mam nadzieję, że zaraz wyjdzie. Prawie, prawie, ale już się rozgrzałem, czuję ten feeling, bo ogólnie to tak naprawdę w pół godziny się chyba jej nauczyłem. To się nauczyłem. W pół godziny ją robię. Ale od razu lepiej się noga trzyma. Nie mogę powiedzieć, że się nauczyłem tego trika, ale na pewno już robię lepiej niż robiłem. No i przede wszystkim zaliczyłem go po raz kolejny. Także jest dobrze. Spróbujemy jeszcze z tej perspektywy. I jazda. No! Do zaliczenia. Przy okazji zobaczcie, jak szybko się robi ciemno, nie? Chyba godzinę tu jestem i już się wszystko ściemnia. Dobrze, że mam jasny obiektyw, bo tak to już byście nic nie widzieli. Tak więc, żeby się nauczyć w ogóle takiej 360, no to wiadomo, no musicie umieć jeździć na switchu, fajnie by umieć odpychać się, umieć już fakie, fakie ollie, fakie frontside i backside, bo zależy, którą 360 będziecie robić. No i po prostu dokręcamy się mocniej, ale poradnik to nie jest, więc nie będę wam opowiadał dokładnie. Mam nadzieję, że ten filmik wam pomoże wyciągnąć po prostu wnioski, co robiłem źle, a co mi pomogło. To by było na tyle. Do zobaczyska. Cześć.